Witam serdecznie w drugim odcinku z Phasmophobii, który miał się pojawić parę dni temu, bo miał być daily, ale się nie pojawił, <laughs> więc pojawi się dopiero dzisiaj. Ehm, no i cóż mogę powiedzieć? E, trybu bez dowodów nie zagramy dzisiaj. Weekly na pewno nie zagramy, bo jest, <clears throat> przepraszam, tragiczne. Myślę, że zagram po prostu znowu koszmar, ale zagramy sobie może tym razem na... Może po kolei pójdziemy, może ep. Nie dałem przedmiotów.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Ajajaj. Bez przedmiotów też nie zagramy.
Linked to a cursed object.
Zrobię po prostu cięcie i odpalimy jeszcze raz story drzwi.
Go and take a closer look. Maybe use it to help you.
Dobra.
There have been new reports of a cursed object nearby.
Jesteśmy. Tym razem mamy wszystkie potrzebne przedmioty.
This must be the reason that the ghost was summoned here.
Odpaliłem koszmar, prawda? Nie obłęd.
Take a look.
Chyba tak.
You may be able to use it to your advantage.
Świeczka, ucieczka podczas hunta i krucyfiks. Bierzemy latarkę na głowę oczywiście. To, to i to. Klasyczny zestawik. I Edgefield. Powiem tak, za Edgefieldem nie przepadam zbytnio. Ale co mogę na to poradzić, nie? Będziemy grać tu tylko Tanglewooda, no bo to by było bez sensu, nie? Są drzwi otwarte. Ja bym chciał zobaczyć tu. A, bo tu są korki i jest nawet kość. No proszę. Ładnie tutaj. Dwie pieczenie na jednym ogniu. I co? I teraz by się przydało znaleźć ducha, nie? Nawet kryjówki tutaj są. Well. Pytanie, gdzie teraz wszystko się tu kryje. No trzynaście stopni, ale to chyba takie skaczące. W schowku go na pewno nie ma. Sprawdźmy piwnicę. Może będzie jakiś krąg przywołań od razu. O, i duch jest w piwnicy. Nie ma kręgu przywołań. Okej. Stawmy tutaj to i to. Ja bym chciał tylko jeszcze przedmiot zobaczyć, jaki mamy. W sumie nie sprawdziłem, czy są taroty albo pozytywka. Pozytywki nie ma. Są taroty, którymi raczej wolałbym się nie bawić. Jeśli widzicie, widzieliście mojego TikToka w sumie, to A tu jesteś, kolego. Nie jest to fantom. Światło. No, e, jeśli widzieliście mojego TikToka, w sumie nie jednego, to wiecie, że nie mam szczęścia do tarotów ani trochę. Ale no cóż. Myśmy mieli szczęście w złapaniu tego ducha. Że tak to powiem. Bym chciał tam chyba od razu krucyfiks zanieść, wiecie? Może też zapalniczkę. Wezmę to, może nie. Może wezmę to. To po prostu na razie, o. Książkę i kamerę. Czas. Mam tu w sumie się pokazuje nagrywania, więc dobra. W razie co będziemy wiedzieć, kiedy możemy smudge'a spalić. W sensie no, sprawdzić spiryta albo demona jakiegoś. Po prostu. Orbiksonów. No nie mogę trafić, kurde bele. Nie widzę, powiem wam szczerze. A ślepy chyba nie jestem. Ja nie wiem. Zresztą nie, ta piwnica chyba cała się jako jeden pokój zalicza, prawda? No raczej tak, raczej tak. Dobra, dajmy krócej jednego tu. Dajmy jedną książkę też tu. I co ten duch? Uff. Nic nie zrobi, przepraszam, ale dosyć późną porą to nagrywam. Zapewne machnę ze dwa albo trzy odcinki, żeby tym razem mieć po prostu na zapas. I żeby znowu nie było takiej sytuacji, że ma być, miał być daily phasmophobia, a nie ma daily phasmophobii. Okej, tu rzucił piłą, czyli jednak coś ty tu robisz, ale, ale nie za wiele tutaj jednak robisz, koleżko. Tutaj tą kamerę możemy wstawić na ten? Chyba nie możemy. Możemy ją tu postawić po prostu. W sumie możemy. Okej. To będzie ok, jak ją tak dam. Nie oni. Jak już widzieliśmy z daleka. Sprawdźmy sobie tylko Spirit Boxa może. Ale nie chcę, widzę, odpowiadać. Więc no raczej nie Dio, nie Moroi. Sobie je wykluczę od razu. No bo całą piwnicę sprawdziłem i no ewidentnie nie chciał gadać. Nie jest na to chętny koleżka.
Uuu. No, przepraszam jeszcze raz najmocniej. Dobra. U V K. Orbów jak nie było, tak nie ma. Powiem, że sobie statyw ulepszymy, mogę go obracać. Więc wziąłem sobie tej kamery poprawić. Ale no jak nie było, tak nie ma orbów dalej. Doców też nie widzę, Spirit Boxa nie widzę. Że będą mroźne jakieś. Weźmy to, weźmy to. Dobra, możemy jedną sól wziąć na razie. Mamy karty tarota. Trochę kusi, żeby nimi się pobawić, ale... Ale nie. Opanuję tą żądzę używania kart. Dobra. Pyk. Chciałbym stąd za bardzo teraz iść, żeby on mi tutaj, kurde, nie, nie wdepnął w sól. Przypadkiem jak mnie nie będzie. Żeby nie było sytuacji, że ufałki nie dam rady sprawdzić. Okej, no czymś ty rzucasz tutaj ewidentnie. Czy ja mam tu aparat? Mam aparat. Możemy zrobić fotę kolejną. Interaction. Więc... Nie będzie to shade, są stópki. Okej, okej, okej. Gdzie jest aparat? Mam aparat. Raz. Skan? Nie jest skan. Możemy zrobić tutaj stópki też zdjęcie? Tak. Okej. Dobra. Sól. Sól. Czy musimy zrobić zdjęcie ducha? Nie, nie musimy. Dobra, foty mamy z głowy. Co mamy jedno już zrobione. Potrzebuję krucyfiks, ucieczkę. Dobra, świeczkę weźmiemy. Soli więcej nie będziemy brać, bo to bez sensu. Weźmy faktycznie tą świeczkę. I co, weźmiemy dwa kadzidła? Mamy ultrafiolet. Mimik. To nie może być, no bo nie ma tych orbów. Książki. Może książkę zapisał sobie, jak mnie nie było.
Nie zwróciłem uwagi. Dobra, wezmę może jedno kadzidło w sumie. Wezmę książkę, książkę do tego. Drugą. Bo nią chyba, no rzucić się na pewno nie rzuci. Więc może bym zapisał. Palmy światło. Dajmy książkę. M F pięć? Okej. Okay. M F pięć jest. Jin Goryo. Goryo odpada. Obake. Obake niby może być. Dajmy ci tu świeczkę, kolego. Tu są pięć paluszków. Ech, to będzie odcinek spod znaku ziewania, nie? Czy to są te stare fingery jeszcze chyba, nie? Mi się wydaje. Czy, czy to nowe się teraz pojawiają? Kurde, w sumie nie wiem sam. Dobra, Jin, Obake, Mining. Nie będzie to ciężko zrobić tych zadań, że tak powiem. Ja bym potrzebował zwykłą latarkę najlepiej. Bo tak, no musimy sprawdzić Jina. Jina sobie sprawdzimy tutaj. Ale palił kruca, prawda? Prawda. Okej. No ale trzeba też sprawdzić pana właśnie Miningowskiego. Zdajmy tu latarkę. Mamy dwa kruce. To nie jest złą opcją. Okej, on mi tu tam zgasił światło. Chyba kolega woli po ciemku siedzieć. No ale trudno. Ale kruce. No dobra, wyrzućmy tutaj je po prostu. Nie będę już kombinował wyrzucaniem je za okno, bo to bez sensu. A drugi krucyfiks jest... Jest tutaj. Okej. Ale to w sumie nic mi nie mówi, że w cielistej tej, znaczy w cielistej, w cienistej właściwie postaci był kolega.
Mamy sobie światło, czemu nie? No i czekamy na Hunta. Sprawdzimy mininga. Mam nadzieję, że sobie pójdzie gdzieś tam daleko. Już może być to ciężko. Lepiej z salonu chyba by sprawdzić. Ale zobaczymy. No musimy sprawdzić tak, musimy sprawdzić na pewno Mylinga, czy go będzie słychać bez migającej latarki, czy dopiero jak latarka będzie migała. Obakę, no to bym musiał zmienić postać, ale no powiem tak, ciężko na tej mapie o to zrobić. Chyba że wezmę trzy kadzidła. Ale no to też takie kurde, no nie ma tu się za bardzo gdzie z nim poganiać. Wokół kanapy, ale to jest hunt, ja go ledwo co słyszę. To jest mining. Moim zdaniem. Ja go niby coś słyszę, tylko to wiecie, to jest też piwnica, że tak powiem, nie? A, a no w piwnicy te dźwięki są troszkę pobugowane. Dobra, na pewno musimy zrobić jeszcze ucieczkę podczas hunta. Więc weźmy sobie trzecie kadzidło i sprawdzimy sobie Dżina od razu. Może gdzieś sobie uchylę i może zobaczę za kryjówką w szafie którąś. Aha. Albo i se nie zobaczę, bo tu żadnej nie ma. No dobra. Będziemy po prostu spieprzać do ostatniego pokoju. Ewentualnie w garażu były chyba kryjówki w szafce, nie? Ja dobrze kojarzę? Dobrze kojarzę. Dobra. Dobra, dobra. Więc zobaczmy w takim razie, czy to będzie pan Dżin? Czy jednak to nie będzie Dżin. Tylko no fajnie jakby zahuntował. Możemy mu z tym pomóc. Pod kątem. No the full. Termit też nie. Bym chciał dev zwykły. Właśnie podwyższyłem sobie psychikę. Jak nie dostanę karty dev, Będziemy w dupie totalnej. The Moon. Okej, obniżyłem sobie psychikę teraz. Szczerze powiedziawszy... Dobra. Boję się, że to znowu trafię na Sun. Nie, same D Towery. No dobra, czyli z psychiką wyszliśmy powiedzmy na zero, tak? No bo sobie podwyższyliśmy, później sobie obniżyliśmy. Więc... Tak średnio, nie? No ale co zrobić? Musimy po prostu poczekać na... Na nieszczęsnego Hunta, nie? No, idzie. Powiem tak. Jinn to absolutnie nie jest. No, dla mnie to będzie mining po prostu. Ja go ledwo co słyszę. I to chyba słyszę go tylko przez to po prostu, że po piętrze wyżej łazi. No to przyjdzie teraz do mnie? Nie. No dobra. Mamy zrobione zadanka wszystkie i wszystkie foty trzygwiazdkowe. Więc wychodziłoby na to, że będzie to właśnie pan Mining. Czy tak będzie? Przekonajmy się zatem. Oby. Powiem tak, oby był to faktycznie pan Mining.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
No. No cóż, nie można zawsze wygrywać, prawda? A tymczasem ja wam dziękuję za odcinek i widzimy się jutro. Cześć.